Cześć, dziś opowiem Wam o Tomaszu Siemoniaku. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, to zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Tomasz urodził się drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego w Wałbrzychu. Działalność polityczną rozpoczął wstępując do Kongresu Liberalno-Demokratycznego. Z ramienia tej partii kandydował do Sejmu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, lecz mu się nie udało. Potem był w Unii Wolności, a na samym końcu został członkiem Platformy Obywatelskiej. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące piętnastego był ministrem obrony narodowej. Od dwa tysiące piętnastego jest posłem z ramienia P O. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego był wiceprezesem. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest ministrem, członkiem Rady Ministrów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym został ministrem spraw wewnętrznych i administracji. Do zobaczenia!